Witam Was. Moi drodzy, godzina 22. Przyjechałem na trening. Niemal jak co dzień tutaj, jak jestem u siebie w mieście. Zabieramy graty i do roboty. Słuchajcie, ja już na miejscu w gymie. No cóż mogę Wam powiedzieć? Za kilka dni pierwsza konferencja prasowa zapowiadająca galę High League 6. Bądźcie spokojni, doszły do mnie już informacje, że organizatorzy wyciągnęli ciężkim sprzętem, ciężkimi wołami starego Murańskiego z tej nory, gdzie wskazałem, gdzie się przebywa. Odtransportowany został do bazy, do Choroszczy, tam go teraz przygotowują do konferencji. Nic nie stanie mi na przeszkodzie, żeby go zutylizować i na stałe wypierdolić z internetu. Ta kreatura musi zniknąć po 18 marca. Natomiast, jak wiecie, 20 przyjeżdża tutaj właśnie Bąbel, zapowiedział się na sparring a la walkę. Oczywiście to nie będzie ani za pieniądze, ani w żadnej organizacji. To nie będzie walka wpisywana do rekordu. To będzie po prostu pojedynek, no, niby sparingowy, tylko że w oprzyrządowaniu takim jak w walce, czyli żadnych kasków, żadnych rękawic dwudziestek. Jakby przyjechał w kasku i w dwudziestkach, to go po prostu stąd na pysk wypierdolę. Musi przyjechać w oprzyrządowaniu jak na walkę. O, i to jest to. Właśnie. Te miejsca trzeba będzie 20 marca zaryglować. My musimy tutaj sprawdzić wszystkie toalety, no bo jak wiecie, on dopuszcza się rzeczy nieobyczajnych. No. To jest po prostu właśnie. Te miejsca trzeba będzie 20 marca zaryglować. My musimy tutaj sprawdzić wszystkie toalety, no bo jak wiecie, on dopuszcza się rzeczy nieobyczajnych. No. To jest po prostu nie do pomyślenia, co on wyczynia. Doskonale wiecie, co mam na myśli. Ale to melodia przyszłości. Teraz najważniejsza jest akcja Stary Murański. I to, żeby mu wpierdolić, żeby raz na zawsze wykurzyć go z internetu i mam nadzieję, że już po 18 uwolnię Was od tego szkodnika.
Moi drodzy, ja już po treningu i reasumując, jechał tu już Fonfaja, jechał tu już Proksa, jechał tu już Leszczyk, Stanowski jechał i miejmy nadzieję, że i 20, tylko że tym razem dojedzie Bąbel 20 marca. Natomiast to wszystko jest na drugim planie, bo najważniejsze jest to, żeby rozpierdolić starego Murańskiego na High League 6 w Spodku w Katowicach, władować go w ten spodek i wysłać prosto na Księżyc. Nie ma ważniejszej teraz rzeczy. Już za kilka dni konferencja prasowa. Nie wyobrażam sobie jej. Mam nadzieję, że wy macie lepszą wyobraźnię. Pozdrawiam was. Ten fajansiarz Proksa na Twitterze właśnie napisał, że czeka u mnie pod domem, że jest u mnie. No właśnie czekam na niego od rana, bo się zapowiada i dojechać nie może. Przecież ty fajansiarzu, co ty pieprzysz? Przecież ja tu jestem. Gdzie ty kurwa jesteś?
Marcin, jesteś pod twoim domem, jesteś pod swoim domem, tak? Była zadyma dzisiaj z Grzegorzem Proksą, czy nie? Bo cały Twitter czeka.
Czekam od rana na niego, żeby mu tu jesień średniowiecza z dupy zrobić, ale jedzie już chyba 7. godzinę. Wiesz, ja myślałem w pewnym momencie, że to jest naprawdę całkiem inteligentny chłopak. Zaczął się pruć do mnie wczoraj w nocy na Twitterze. Zamolałem to, ale zaczął mi w nocy wysyłać wiadomości, wiesz, jak taki stalker, kurwa.
No o to poszło, bo ty chyba go jakoś sprowokowałeś do tego, tak czy nie? Coś tam nagrałeś chyba o TVP i Polsacie, czy nie?
No ale to wiesz, ale to ja mam sobie prawo nagrywać, co mi się podoba i wyrażać opinie, jakie mi się podobają. Ja zbyt dużo dla tego sportu zrobiłem, ja zbyt wiele walk ludziom zorganizowałem, żeby nie móc sobie oceniać sytuacji i przedstawiać moje oceny na różne sytuacje, tak? I tyle w temacie. Natomiast on zaczął do mnie wypisywać jak stalker, kurwa, w nocy SMS-y. Ja myślałem, że Ja myślałem, że on jest pijany po prostu. Ale się rano okazało, że nie, że to po prostu boks mu, ten Gołowkin mu zrobił taki bajzel we łbie mu zrobił, że to się po prostu nie da opisać. Się po prostu nie da opisać. Słuchaj, on tu jedzie, on mi wysyła, że już z drogi, jakieś zdjęcie z drogi mi wysyła. No, ale to jest jeszcze nic, słuchajcie. Najlepsze, jak ja patrzę jakieś 2 godziny temu, a tam na Twitterze, że on jest u mnie pod domem.
Przepraszam, nie mogę tak na poważnie niektórych rzeczy słuchać.
Ja mówię,
Dobra, no.
no nie, no ty, ale on napisał, że jest u mnie pod domem i że ja nie wychodzę i że te... Jak się zagotowałem, kurwa, wziąłem telefon, przyszedłem, tu mówię, no wezmę zaraz jakiś kij, kurwa, szczotkę, zaraz mu, kurwa, po plerach przyrżnę frajerowi, ale gdzie nie ma?
A tak, to zadyma na tym, na Twitterze, tak?
Już nie wchodzisz, ale zapowiadasz przyjazd do Częstochowy, tam widziałem na Twitterze.
<laughs> No jeżeli będę w Polsce, to że tak powiem, no będę musiał jechać na Jasną Górę się pomodlić. Także tyle w temacie, tak?
<laughs> Tam widziałeś ten wywiad Marcina Najmana z Januszem Korwinem-Mikke?
Tak, widziałem.
Na kanale W Ringu z Najmanem.
Korwin mu fajnie troszeczkę odpowiedział, a pan wierzy w takie rzeczy?
Jak chcecie, to wejdźcie sobie ten wywiad zobaczyć.
<laughs> Także no samo to, no słuchaj, no Marcin Najman, kończąc to wszystko, jest dla mnie śmiesznym człowiekiem.
Teraz będzie najlepsze.
Doczepił się do mojego zdania i gdzieś tam, które powiedziałem w Hejt Parku, no i tak troszeczkę teraz nieładnie to wszystko ciągnę, tak? Ja też mam, wiadomo, rodzinę, dzieci, żonę, no i mówiąc, że jestem homoseksualistą i jak to mówi, pedałem, no to troszkę jest nieładnie, no ale tak jak mówię, gdzieś tam kiedyś się spotkamy i przy okazji oczywiście i sobie wyjaśnimy tą sprawę.
Dzisiaj jesteś ekspertem.
<clears throat> No więc cztery kwestie. Fonfara, nie kłam. Ja nigdy, ale to nigdy nie nazwałem cię pedałem, ponieważ ja nie ubliżam homoseksualistom, ja ich nie obrażam. To po pierwsze. Sprawa druga, jeśli mówisz, że ja ten temat ciągnę, człowieku, to ty jesteś od ciągnięcia, to twoje klimaty i nie mów takich rzeczy w stosunku do mnie. To sprawa druga. Sprawa trzecia. Ty się dzisiaj zastawiasz swoją rodziną i mówisz, że pewne jakieś kwestie, które ja mówię, są jakieś nie w porządku wobec ciebie. Przecież to ty zadzwoniłeś do Hejt Parku i to ty zrobiłeś coming out. Trzeba było może wtedy myśleć o rodzinie. Jak to mówiłeś, no tak jestem śmieszny, no to czemu się nie śmiejesz? Czemu nie jest ci zabawnie? I sprawa czwarta. Mam nadzieję, że słowa dotrzymasz i przyjedziesz do Częstochowy.
No i <clears throat> przecież człowiek nie jest taki, żeby odmówić w takich sytuacjach, więc postanowiłem, że dzisiaj potrenuję troszeczkę na sobotę, na niedzielę. Okazało się, że jeszcze przed walką z Jóźwiakiem będę miał konfrontację tutaj właśnie na sali z Krasnalem Ogrodowym. No i wypadałoby potrenować jakieś techniki. Wydaje mi się, wiadomo, walka w konwencji MMA, że najważniejsze będą mimo wszystko kopnięcia na głowę. Dlatego postanowiłem przygotować kilka takich kopnięć. Panowie, Krzysia Stanowskiego tu nie było? Krzysia Stanowskiego tu nie było? Czekacie? Czekamy razem.
A wy panowie też czekacie, nie?
Tak, tak, tak.
On ma z mandarynek.
Dobra, sorry.
Weź go zostaw.
Nigdy nie zawalczę z Marcinem Najmanem na żadnym wydarzeniu, w którym mógłby zarobić jakiekolwiek pieniądze. Mogę nawet jutro jechać do skauta, do Częstochowy, tam gdzie jesteś. Dawaj, bijemy się w MMA, napierdalamy się, z racji, że masz walkę, ubierz kask i lejmy się, kurwa. Nagrajmy sobie wideo <laughs> i wrzućmy na Twitter nawet, żeby cię, kurwa, nie forsować na YouTube.
Bąbel, bąbel. Znany opierdalacz kogutów. Czyżby naprawdę okazał się mężczyzną? To, co mówisz, to miód na moje serce. Ty naprawdę ze mną zawalczysz? Mówisz, masz. Nie interesują mnie żadne gale, żadne garze. Przyjedziesz i się ponapierdalamy. Teraz tak, do walki ze starym Murańskim ja nie mogę toczyć żadnych pojedynków pod rygorem bardzo dużej kary umownej. Ja za ciebie złotówkę nie zapłacę, grubasie. Więc jestem do dyspozycji od razu po walce. Dlatego nie ma co zwlekać, nie ma co czekać. Umówmy się na sztywno. 20 marca w Skaucie. Reguły jakie tylko chcesz. Rękawice, bez rękawic. Nigdy nie założę kasku do walki z tobą. I to jest jedyny mój warunek, że ty też nie będziesz tego kasku miał. I to wszystko. To ja tylko mam jeden warunek. Nie ma żadnych kasków. 20 marca. Zapraszam cię serdecznie. Jedyny gość, który zapowiadał się, że do mnie przyjedzie i faktycznie przyjechał, to Andrzej Gołota. Tyle, że Andrzej nie przyjechał ze mną walczyć. Andrzej przyjechał się przenocować i na drugi dzień jechaliśmy w góry. Przewrotnie to akurat z Andrzejem w Częstochowie sparring zrobiliśmy. Pozdrawiam Was.